No, dzień dobry ogółem, witam serdecznie po raz kolejny na Baryczu. Proszę bardzo, znajdujemy się tutaj na wiosce. A dzisiaj znowu kaczuszką jedziemy, proszę ja was, po Zetora, także tutaj elegancko tego. O, proszę bardzo, taki oto zestawik. Kaczuszka wam dobrze znana, tak więc bez zbędnego przedłużania tutaj o, zasiundę, tu wsiundę, o, tu wsiundę, tu wysiundę, tu włącz. O, tutaj, nie tu, o, nie tu, jednak tu. Lustereczko se złożymy, o, elegancko. Szybkie, o, szybkie se otworzymy.
I dokończyłem tam orkę oraz obornik, także, także już pole będzie full przygotowane.
Dobra, dobra, zajeżdżam tutaj.
Miejmy nadzieję, że to urodzi tam na tej naszej glebie. Coś, coś tu słyszę? Dobra, dobra.
Dobra, ty, to ten sam kierowca.
<laughs> Tym, tym. Nie, mordo.
Nie, to nie ten.
Zastępca chyba jakiś.
A nie, czekaj, dobra, widzę gościa, ale...
Jaki? Ja nie, ma, ja nie mogę z tego kaszlaka. Ty myślisz, że on ma ład- tę ładowność takiego Zetora?
Ja nie wiem, mordo.
Ja wątpię, nie? Ja wątpię, że on ma taką ładowność, <laughs> żeby tego Zetora wziąć. No dobra, no.
A nie, ty to nie jest ten gościu, ty to jest ktoś inny. Halo,
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
dobry.
Kurde.
Panie, weź miga, migacza, migacza, migacza pan wyłącz najpierw.
Bo pan po ten ciągnik przyjechałeś, nie?
A, bo to ciężko wyłączyć, to ciężko, czekaj.
Nie, bo się pewnie chciał pochwalić, że nowe lampy, zobacz jakie lampy.
No, dobra, będę wiedział.
Eee, słucha pana, pan w ogóle ładowność ma na tego Zetora takiego, żeby załadować ten ciągnik?
Słuchaj, no, mnie tylko po to wysłali. Jak to będzie, to ja nie wiem, ale jakoś damy radę.
Aha. No dobra, słucha pan, podjedzie pan trochę do przodu, tam koło gdzieś tej lawetki, ja tutaj wstawię tego Zetora, nie?
No. No dobra, dobra.
Chyba że pan chce wstawić.
Wiesz co, póki nie... Inaczej, to nie moje, także ja wolę nie ryzykować.
No, no właśnie, o to chodzi.
Ja, mordo, nie wiem, czy to się nie zarwie.
No, <laughs> kurwa, trochę się boję, ci powiem.
Chłop z otwartymi drzwiami podjeżdża, ty.
Ja ci powiem z jednej strony, kur... ja nie wiem, jakim cudem ten gość, który przyjechał do nas, on, on w ogóle nie zwrócił uwagi na to, że wiesz, że kopci ten Zetor czy coś. Najwidoczniej może, chyba że dla niego to była okazyjna cena i na przykład powiedział, że wiesz, że sobie odremontujesz coś i tyle, nie?
Znaczy, ja ci powiem tak, jak my myśmy go wystawiali za pięćdziesiąt tysięcy, to ja byłem w stu procentach pewien, że on dzień, góra dwa dni postoi, bo jak patrzyłem na O L X-a, to to jest taki chodliwy temat te Zetory, że to jest szok, nie?
No dobra.
Dobra, dawaj powoli, czekaj, tam skoczę też.
Dobra, panie, powolutku
Ja tu.
Ja ci powiem, że tyle dobrze, że ten Zetor jest wąski, nie?
tutaj.
Panie, ja tu stanę, ja mam trochę lepszy wzrok, to będę patrzył.
Dobrze, do, do, dobra, no to ja pójdę.
Ja pier... jak tu jest stromo mord... Dobra, dobra, ja lepiej chyba zejdę.
<laughs>
Trochę się cykam na górze stać.
Hamulec ręczny jest zaciągnięty, to nie pojadzie do tyłu.
O kurwa, czekaj, bo sprzęgło puściłem.
Oj, oj, oj.
Dawaj, dawaj, dawaj. O, ale to siada, nie?
Na prosto?
Normalnie na prosto teraz, no.
No dobrze kontrujesz, dobrze kontrujesz. Elegancko. Dawaj jeszcze, jeszcze. Czekaj, stanę z tyłu. Jeszcze trochę. Jeszcze, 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 jeszcze. jeszcze. Dobra, dobra, stój, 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 starczy, starczy.
Dobra, dobra.
No co, ostatnie, że tak powiem, kurde.
O jest.
Kurde, jak to kopci.
Co?
Co? <laughs> Nie, nic
Nie.
Tak? Tak?
nie kopci.
Kopci? Dobra.
Dobra, dobra, będę wiedział.
Słucha pan, nie pana, to pan się nie przejmuj, nie?
No, no, no to, to oczywiście, no, racja, racja.
Dobra.
Pan to tylko jest od transportu.
No a jak?
Zażółowałem go i od razu zgasiłem, elegancko.
Dobra, dobra.
Dobra, już nagrane wszystko jest. Mordo, drzwi chyba nie...
Dobra.
O dobra, zamknąłeś.
Ja już zamykam.
Myślałem, że nie, myślałem, że nie sięgniesz.
Kurde, z jednej strony ci powiem, że tak niby go szkoda, niby nie, nie?
Znaczy, ja się...
E no.
Ja się...
Fajnie, bo było od początku serii gdzieś tam dużo odcinków może nie mamy nagrane, ale kurde, przychodzi większy ciągnik.
Wydaje mi się, że gdybyśmy... Powiem ci tak, gdybyśmy nie mieli sześćdziesiątki, to na pewno byśmy go zostawili, ale ja jednak wolę zostawić sześćdziesiątkę, bo ona ma tutaj naprawdę sporo roboty jeszcze w gospodarstwie, nie?
Nie?
Dobra, panie, pan sobie tutaj pozabezpieczasz?
Jo, ja tu na spokojnie sobie ten po, poogarniam.
O, śrubę zajebałem.
O, łańcuchy pana ciągać trzeba.
Tak, tak.
No, to wszystko w komplecie jest już tam, nie? Mordo.
Co?
Śrubę zajebałem jak coś.
Co zrobiłeś?
Śrubę zacygnąłem.
Śrubę?
No.
Jaką śrubę?
Tyłu centralną.
A dobra, <laughs> dobra. Kurwa, tak hachmyncie jeden ty. Ale dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Co w rodzinie to nie zginie, dobra.
Dobra, dobra.
No, co, to, co tam, pan sobie poprzypina, nie?
Co?
My byśmy się rozliczyli, bo kurde na pole uciekamy, nie? To pan sobie tutaj może zostać, poprzypinać i, i tyle.
A to ja się z kim mam rozliczać?
Nie, to tam pan da temu znać, bo on zadatek zostawił u nas.
No tak, to, tak, tak. On powiedział, że...
No, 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 no.
On coś mówił, że on wyśle jak, jak dojedzie.
Nie, to... Nie, nie, to... Bo my byśmy woleli ogólnie szybciej trochę kasę, to niech pan do niego drynnie.
No. No dobra, no.
Ja.
I jak pan wyjedziesz, to niech pan, to pan do niego drynnie i wtedy niech wyśle pieniądze, nie?
Dobra. No dobra.
Resztę. Bo to i tak teraz, teraz przecież powyżej piętnastu tysięcy to i tak chyba gotówką nie można płacić, także
Dobra. No jo, no tak, tak.
To? Ja myślałem, że można jeszcze, że to przejdzie jeszcze.
Nie, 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 nie przejdzie. Także jak pan wyjedzie...
Mordo, jakbyśmy trzymali w skarpecie po, wiesz, po połowie ja i ty, to by się nie przerąbali chyba.
No nie, no to wtedy nie.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tak, da, jak pan wyjedzie, da pan znać wtedy mu, żeby
Ja.
Jo, dobra, dobra.
on kasę wysłał, nie? Że
Chyba że
No, jakby co, coś...
wszystko...
nie dojadę, to może być problem, ale tak to...
Jak? No dlate, dlatego my chcemy się ubezpieczyć,
No, no.
Kurde.
żeby on zapłacił.
A, no to, to rozumiem, rozumiem, dobra.
Ciągnik jest załadowany na lawetę, od nas z gospodarstwa wyjeżdża, pieniądze muszą być przelane.
Dobra, czyli gwarancja do bramy standardowo, dobra,
Nie,
Dobra, my lecimy z
dobra.
nie, nie, u nas
nim.
Nie.
jest do studni, a studnia za bramą.
A, dobra, dobra, dobra.
A dobra. No.
To dziękuję, to w takim razie to
<laughs>
No, na razie majster,
do widzenia, do
Dzięki,
trzymaj się.
widzenia.
szerokości, pozdrawiamy serdecznie.
Dobra. Mordo, nie, on chyba nie do tego wsiadł, co trzeba? <laughs>
<laughs>
Kurwa.
Kurwa.
Panie, chyba nie ta kierownica poszła.
Jakie ma fioletowe buty fajne.
Nie widziałem, nawet nie zwróciłem. O kurwa.
Kurwa, drzwi pootwierane wszędzie. Oj. Dobra, mordo, weź może lepiej odejdź.
Ja, ja, <laughs> chodź mordo. Masz ten...
Ale to jest te, ja nie wiem, to jest chyba tego, te, od, laweta tego...
Mordo w, w chałupę nawiedzie.
Nie, no chyba ogarnia. To jest laweta, mordo, tego gościa, co był wtedy, co on nam przywiózł?
No tak.
On nam coś przywiózł, nie?
Ej.
Stój, stój, stój! E!
<laughs>
Dawaj do przodu tam!
Chłop na awaryjnych. On mordo pewnie całą drogę się nie skapnie, że te awaryjne są.
Nie no kurde, nie, weź mnie nie strasz. Dlatego wiesz, wolałem się ubezpieczyć, żeby wysłał kasę, kurwa, bo...
Jak dał!
Dobra, wyjechał.
Dobrze, dobrze, że jeszcze sołtys blokuje drogę.
Tylko bramę zamknąć.
Hm, dobra. Tak więc elegancko akcja ogarnięta, proszę ja was, i zobaczymy, bo dzisiaj w sumie planów nie ma, proszę państwa, bo ja tu tylko po, po lawetkie. Także kurde, elegancko, zobaczymy, czy coś dzisiaj się jeszcze uda wykombinować. Zajedziemy sobie gdzieś tu, o tutaj, tutaj, zawrócimy elegancko tego i polecimy, proszę ja was, yy, może coś jeszcze powymyślać tutaj. Dobra, dobra, pojechał, pojechał. Elegancko tego tutaj. Kurde. Tu jadzie kto? Czekaj, czekaj. Ruczkowski Eugeniusz z tej strony. Ale idzie elegancko tutaj.
Chowała się, nie wywalało, żeby na multiplayer było wszystko cacy. Eee, to jest jakby pierwsza rzecz, ta optymalizacja, żeby te,
Kurwa, twoja mać, jakiś gracen, gracen tu jeździ, chyba czegoś szuka.
żeby te F P S-y nie, nie uciekały po wgraniu, nie wiem, kilku, kilkunastu modyfikacji i jednej mapy.
Albo po parunastu godzinach gry.
Eee, dokładnie, albo po parunastu godzinach gry. A druga sprawa to jest to, że... <laughs> No, dobra, widzę, widzę Gracjana. E, druga sprawa jest taka, że... Może teraz się przez tego, <laughs> przez tą ciężarówkę się wybiłem z tropu. E, aha. Więc no nic, tylko się cieszyć, że jest osoba, która jakby da radę to poprawić, o tak powiem. Dobra, cyk. Ja poprawię mordo te ścieżki.
Co to kurwa?
To.
Ja pierdolę, jakiś mietek za mną jedzie.
Jak za tobą jedzie?
Kurwa, idiota! Eee. Za... Je...
Mordo, co się dzieje?
Dobra, dobra. Po sześćdziesiątce jest.
Czemu?
Ten mietek zach zachwacił mi brony. On chłopie mnie chciał między tymi płotkami wyprzedzać. Lecimy na łąkę. No w sumie to, to ja ci powiem, że kurde, yy, miałem sobie ogólnie to... Teraz mi tak przypomniałeś, że miałem sobie...
Tak, znaczy nie. E, tyle co, tyle co szczerze, szczerze, nie miałem nawet za bardzo na to czasu.
Yy, tak? Okłamuj mnie i od razu odpierdziłem.
Może kiedy te, te nasze krowy zaczną wpierdzielać tyle, żebyśmy mogli kiszonki więcej zrobić.
No, no, to, to Tanas dzisiaj jak kurde zobaczył, że <laughs> jeszcze tą kiszonkę mordo mamy sprzed ile? To sezon, nie? Ktoś chyba, ktoś chyba za to... Co to?
Kurwa było?
A dobra, oni już przyjechali. Dobra, czekaj, kurwa, wyjeżdżam od razu. Kurwa.
Co?
Jakby poszedł, chłopie, pięćset metrów od razu. Halo!
No, coś stało.
<laughs> Panie ustawie, Sybira Demata, nie?
Halo!
No mam, mam, no.
To, o, witam pan.
Dobry, witam.
Mordo.
Co pan taki ubrany? Tak zimno dzisiaj?
E, to kombinezon specjalny jest, proszę się nie, nie interesować.
Mordo.
A.
Sąsiad, nie? Sąsiad ma dziesięć ubrań na sobie.
<laughs>
Rozumiem, że no wrzesie,
Nie dziesięć, tylko dwa,
Ja...
wrzesie, no.
Dobra, przychodzi, to
przepraszam bardzo, tak?
Sąsiad na ten, na deszcz przygotowany jest już dzisiaj.
taki, taka, taka nowa moda chyba, co? Ja widzę.
Ja w pogodzie patrzyłem, szmagalok zapowiadał, że ma padać, więc ja się ubrałem tak o, na cebulkę.
Kto, kto zapowiadał?
Co?
Kto zapowiadał?
No to właśnie ten.
A, myślałem, że gwizdała. Dobra. Yy, na jedenastkę pany i lecimy z tematem. Objedziemy
Dobra, już się
Jedenastkie?
najpierw, objedziemy najpierw od lewej strony, bo ja kurde tej przyczepki za dużej nie mam, nie?
przełączam. Tak, tak, no.
A później tam pojedziesz za, za mną tym John Deere'kiem, to kurde ten się będziemy zmieniać.
Dobra, dobra. Damy radę jakoś.
I tam kurde nie za szybko, majster, nie? Tam z osiem.
Kurwa, rurę mi urwiesz, e!
E, uważaj, panie!
Co? Czekaj, to...
E, stop!
Rura!
Weź tam cofnij trochę tym John Deere'kiem.
Dobra, dobra.
Ja pier... Morda, orężadę dzisiaj mu wziąłeś?
Nie.
Ej, wolno! Cały odcinek będę chodził i pokazywał wszystko?
<laughs>
Mówię ten, yy, mówię, co tam sąsiad? Mówię, skarmienia zbrakło?
No, troszeczkę jo, no to widzisz, no kurde, trzeba było jakoś tutaj sobie poradzić, nie?
No. Nie no, słuchaj, to akurat się tak trafiło, że my mamy na sprzedaż, nie? Bo trochę nam z tamtego sezonu jeszcze zostało, to tam kurde nie potrzebujemy tyle.
No, no tyle dobrze.
Jak hodowla.
Byśmy nie siali, gdyby nie płodozmian, to byśmy z kukurydzy w ogóle nie siali.
No, no.
A na przyszły sezon sąsiad jak będziesz potrzebował, to będzie...
Kurwa, co tam się dzieje?
O!
Co to mordo?
<laughs> Sieczkarnista kurwa gruszki nie odcisnął i w chipsy wpierdziela.
Co? Smacznego tam, majster!
No, no, dobra. Dziękuję.
Dobra, yy, możesz już podjeżdżać powoli tym John Deere'em. Ja spróbuję się to jakoś wykręcić.
Dobre, dobre.
E, sąsiad, ile masz tam?
E, pięć ton dopiero.
A ile to?
A, tak na oko z trzydzieści procent będzie.
No, to chłop w szpitalu znowu.
A, będziesz mi tu gadał.
<laughs> Dobra, ja od razu lecę do nich.
Sąsiad, to ty masz taką dosyć dużą przyczepę.
No, pakowno, ja jak?
Kur... Ja nie wiem, co z tym zatorem jest, mordo.
Czemu?
Ktoś chipa zrobił tutaj, czy co? Kable podpięte, chłopie, a on stęka ty z tą przyczepą jedną.
Ty sieczkarnista, myślę, że co będziemy w kółko kosić chyba najlepiej, co?
Dobra, podjeżdżaj.
No, chyba tak, no.
Co mam zrobić?
Podjechać.
Dobra.
Dobra.
Elegancko człowieku wysypało.
Będzie.
Już? sto procent masz?
Nie, nie, jedź. O kurwa, jak sypie.
A.
Kurwa, tu ciasno do zawracania ma... Mordo, ile jeździcie? Może trochę wolniej wtedy.
Dychę.
Co?
Dychę.
Nieprawda.
Wolniej miało być.
Osiem, osiem.
Osiem, osiem.
No to a on tym John Deere'em to tam moment machnie chyba.
Ja mam pół przyczepy już.
Co?
Pół przyczepy już mam. Sąsiad, ile do ciebie wchodzi na przyczepę?
Mordo, sąsiad chyba zasięg zgubił.
Chyba C B Radio już nie odbiera.
No mówisz, bo tu trzeszczy troszeczkę.
Ile ci na przyczepę wchodzi?
Zależy jak nasypię, ale tak z siedemnaście.
Co?
To kurde, on ma chłopie dwa razy jak my. No ja ile tam miałem? Chyba ósemkę? Nawet nie.
Jezus Maria. Dobra, stój!
Jak już ciągnik będziemy mieli, to wtedy będzie można kombinować.
Kurna.
Ten sąsiada przyjechał. Ale.
Mam wciul pieniędzy, mordo, do zainwestowania, nie?
Ta, ta. To trafisz na spokojnie.
No bo jedź, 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 jedź.
No dobra, jest, trafiłem, elegancko.
Dobra.
Ten, jak ten mi się ten John Deere widzi jego, nie?
Dawaj, tam pojedziemy.
Ta pięcierka? No ładny jest, kurde, no.
No pięknie.
Ale on chyba, kurde, go nie miał, ja nie wiem, czy on go nie kupił jakiś czas temu.
No całkiem możliwe. Ty, na którą stronę nasypie ta przyczepa? Na pryzmie, wiesz?
Tak? Ale on szybko się robi.
Sąsiad już u mnie przecież.
Ja, to ja już przyczepę dopełniam.
Co?
Także ja jestem jak najbardziej za. Dobra, sąsiad, ile masz?
osiemdziesiąt.
Dobra.
I po prostu chce zobaczyć i wiesz, jak tam oceni, jak będzie mu się podobać, to on mówi, że...
Ja podejrzewam, że on przyjedzie autem na dwukółkę, to zmieści przecież.
No, no, śmiało, śmiało. Jakbyśmy mieli dobre jakościowo to sorgo, to na następny se...
<laughs>
No, no, ja chyba ci powiem, że rzucę mu z dwie stówy, nie, i niech on sobie kupi nową gruszkę.
No bo ona chyba coś cały czas odbiera.
Kurwa, albo on na niej siada, albo nie wiem, gdzie on sobie ją kładzie.
To jak coś, to ty jak przyjedziesz teraz, a już jesteś, to bierzesz na raz, nie resztkę.
Już jestem, no. Mm, powinno być, no. Jo, śmiało. Słuchaj, to tak, tak samo jest jak z ciągnikiem, nie? Jak ciągnik, kurde, ma niskie koła, to tak i wąskie, to tak, kurde, nie wygląda, nie? A jak się mu założy szersze laszki i wyższe, no to od razu, od razu inaczej to wyjdzie.
Ty sąsiad myśli, że jeszcze kukurydza chyba jest, bo zapieprza na pole.
Co? Weź mu mordo, zatrzymaj go tej.
Ale już za późno, już przejechałem dawno.
Co? A, to w sumie i tak, no niby u niego będziemy, ale może się rozliczymy od razu. Chyba tak jak gadaliśmy, kurde, chyba tutaj nic mniej. Kukurydzę myślę, że w miarę mu tam dało. Nie wiem, czy on jeszcze gdzieś tam będzie brał kogoś, czy co?
Daj Boże, miał pieniądze.
Jo. <laughs> Sąsiad przyjechał, chłopie, lekko zdziwiony <laughs> chyba, na środek pola pojechał i się rozgląda. Czekaj, ja idę do niego. Sąsiad!
Słucham cię.
To już koniec, to tak średnio potrzebnie przyjechałeś, chyba że się rozliczyć chcesz od razu.
A czy tutaj, czy na podwórku, czy jak wolisz?
No to ci może na podwórku, bo ja i tak będę do ciebie jechał, żeby to wysypać, nie?
Dobra, to pojedziemy na podwórko na spokojnie.
Z sieczkarnistą się tam rozlicz, on tam chyba gadał...
Ja... Brama zamknięta jest.
Co?
Bramę zamknął.
Co?
Sąsiad? Bramę zamykałeś?
No.
Nie.
A to może kurwa kobieta zamknęła.
Jakiś żul spod Biedronki musiał zamknąć chyba.
A. No to zaraz, zaraz tam pojedziemy do ciebie.
Jakieś hachmęctwa tu się dzieją na tej wiosce. Dobra, to jedziemy na, na podwórku się rozliczymy.
Zaraz tam... Jo, dobra, to czekaj, to ja się szkarniście wtedy płacę tysiaka, czyli sześćdziesiąt plus rozsiewacz i ja sobie wtedy polecę po tym, na te pole po soku, nie?
A jest wapno jeszcze?
Tak, tak, jest. Jeszcze mamy, ale już zamówiłem w razie W, nie?
No, to jest prawda ogólnie.
No, no, no zresztą ty w Mokrzynie tak samo widzisz, nie? Niskie są silniki.
Ja bardzo nisko.
Dobra, ja z sąsiadem tutaj wychodzę.
Ja pierdzielę, mordo, nie mogę widok znaleźć.
Co? One tam muszą być. Ja je dzisiaj widziałem na pewno gdzieś na podwórku.
No.
Boże.
A tu leżą.
Ja pier... Mordo, on rozpęd. Chyba mu wsteczny nie działa w tym Zetorze. O Boże!
To!
S- sąsiad!
Słucham.
I wsteczny chyba nie działa w tym Zetorze, co?
No, zdeczka troszeczkę tak.
No ja widzę właśnie. Słuchaj, rozliczamy się, ja uciekam, bo jeszcze mnie robota goni. Tak jak się ugadywaliśmy chyba, nie?
Dobra.
Tam ósemkę za te pole.
Jo, tysiąc pięćset, nie?
Co?
No.
Jakie tysiąc pięćset? osiem miało być.
Osiem?
Za tysiąc pięćset to tą ostatnią przyczepę, co ci przywiozłem, to mo- mogła być.
A.
Co?
Re, tutaj. Już, już czekaj, konto muszę znaleźć tutaj.
Już? Blik się pewnie zaciął.
Telefon mi się zaciął, widzisz?
A.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurde, no ładny ten twój Zetorek.
Hasło do banku dwa, jeden, trzy, siedem.
Ładny, ładny ten Zetorek. Od, no, <laughs> odremontował chłopie, ale mu wsteczny chyba nie chodzi, bo... O, poszło, przyszło, już. Jest.
A, jeszcze. Tutaj.
Co?
Co?
Co jeszcze?
A, masz jeszcze tutaj.
Jezus Maria, miało być tysiąc pięćset, ale jeszcze stówkę na, na flaszkę. Dobra, ty to słuchaj, ja ci powiem tak, my się kiedyś spotkamy, to za tą stówkę, wiesz, razem tam zrobimy flaszkę, nie?
Dobra, no na spokojnie, tam kiedy się znajdzie czas.
Jo. Jo, jo, to powodzonka tutaj życzę na gospodareczce i będziemy w kontakcie, nie?
Ja, dobra. Dobra.
Jo, na razie, wszystkiego dobrego.
Na razie.
Kurwa, mordo mu wsteczny chyba nie działa, bo on dookoła jeździ pryzmy. On nie, nie, nie cofa na pryzmie, tylko dookoła pryzmy jeździ i z powrotem wjeżdża w tej samej strony. Ja lecę na gospodarkę wtedy. Ja pi- zagas mu ten klamot, chłopie.
I dzisiaj skąd ja was witam? No, kierowca ze mną, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, gdzie my jesteśmy? My jesteśmy na trasie, w sumie już po trasie, bo zjeżdżamy, można powiedzieć. I słuchajcie, jedziemy na nasze gospodarstwo w Baryczu. E, tam czeka na nas już Jankus. I dlaczego my jedziemy ciężarówką? No, mówiliśmy wam w poprzednim odcinku, że przyjadą do nas maszyny, słuchajcie, z dotacji na młodego rolnika. No i tak też się dzisiaj stało, tak też się dzisiaj stało, jedziemy z maszynami, jadę z kierowcą, słuchajcie, bo byłem dograć wszystkie papiery. Panie, tutaj powoli teraz, powoli, tu po prawej stronie, tak.
Tak, tutaj, tutaj, tak, dobra, dobra.
Byłem dograć, słuchajcie, wszystkie papiery i stwierdziłem, że po prostu wrócę sobie już tutaj z kierowcą. Pan się zatrzyma tutaj najpierw, co? Przy, przy tym, przy zjeździe. Dobra, to będzie tu, mam nadzieję, że tam z tyłu nic nie będzie podjeżdżało. I będziemy musieli, wyjdzie pan, ja panu pokażę co i jak, dobra?
Dobra.
Dobra, gdzieś tu Jankus jest? Jankus, kurwa, gdzie on miał czekać? Ja dzwoniłem do niego przed chwilą. Ciekawe, gdzie on się tu schował. Kurna, nie ma go nigdzie na gospodarstwie, ja nie wiem. Dobra, panie, bo tu jeszcze kolega miał być, ale widzę, że się schował prawdopodobnie, gdzieś go nie widzę. Ale dobra, nieważne. E, tutaj będziemy cofać.
No tak z ulicy, tu, jak to pan widzi?
Kurde, no podjedzie pan do przodu tutaj trochę e, i wtedy od razu tyłem, no bo przodem myślę, że nie ma sensu, bo potem będzie przerąbane tyłem wyjeżdżać na asfalt, nie?
No, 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 no. Tyłem cofniemy, jo. No jo, no jo. Bo tam nie nawróci na gospie, co?
No, także nie, ciężko, wokół drzewa tam będzie ciężko, bo to jest długi zestaw, także krótszymi zestawami tam zawracali, ale myślę, że tym może być problem, nie?
No dobra. Dobra, dobra. To, to spróbuję cofnąć w takim razie.
Także z, z, złamie pan ją lekko i wtedy tam lekko cofnie, a panu powiem, kiedy się zatrzymać, dobra?
Dobra.
To się chrapie gdzieś.
Nie, no nie widzę go. Kurna, no. Za... W ciągniku nowym?
No.
Dobra, chodź, pomożemy mu cofnąć, mordo, chodź.
Kto, komu?
Chodź, bo przyjechali już.
A przyjechał, kurwa, człowieku, nic nie słyszałem.
Jeszcze, jeszcze, śmiało, śmiało, śmiało. Prosto teraz, prosto, prosto, prosto. Ej! Popraw pan, bo zerwiesz mnie, ej!
Co?
Popraw pan, bo zaraz urwiesz tego, furtkę.
I krawężnik przy okazji.
Idzie dobrze przecież.
No dobra. Kurna, odważny kierowca ci powiem. Jeszcze, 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 jeszcze.
Kurwa, jak on tam fiflaki nawija.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze kawałek.
Mordo, on zaraz we wiatę nam wiedzie.
Dobra, będzie.
Będzie daleko cofał.
Będzie.
Dobra.
No, no, no.
Dobra, pan tam porozpina wtedy wszystkie pasy, ja tu powiem.
Tak, tak, tak.
E, no i powiem wam,
Dobry.
Dzień dobry, witam, witam.
powiem wam tak, że najważniejszą rzeczą chyba, którą żeśmy potrzebowali, e, to był siewnik. Siewnik miał co prawda być w sumie ten, ale myśleliśmy jeszcze nad talerzówką. Co się okazało, słuchajcie, że do naszej talerzówki e, udało się nam założyć hydropak. Także będziemy korzystać z naszej talerzówki, plus do tego e, z tyłu będziemy podczepiali siewnik. E, no i kolejnymi maszynami, jakie gdzieś tam musiały wpaść, musiały się pojawić pod nasz nowy ciągnik, czyli Deutz-Fahr, którego kupiliśmy w poprzednim odcinku u Jankusa, na który serdecznie oczywiście zapraszam. E, no Gruber. E, panie, ja ten, ja podjadę tutaj z tyłu, e, wezmę tego, ten chwytak do zdejmowania maszyn i wtedy będzie trzeba najazdy rozłożyć, bo ja będę musiał ściągnąć ten e, gruber, nie?
No jo, czyli od tego zaczynamy, tak?
Tak, tak, od grubera, tylko czeka pan chwilę, ja wezmę, odpalę ten, y, czwórkę z turem i zdejmę ten chwytak, dobra?
Dobra, dobra. Dobra.
Dobra, kurna, dziot, trzeba się brać, bo...
Dobra, dobra. Pięknie tutaj najazdy są rozkładane, kurde. Tu wszystko elegancko, tu wszystko elegancko. Teraz tak, tu gruberek, następnie kosiareczka i yy, zobaczymy, kurde, jak to... Kurde, wszyscy naraz tutaj jechana z tematem.
Dobra, weźmy ten adapter. Odstaw. Panie, ten adapter to chyba teraz naprzód, co?
Naprzód go dać czy nie?
Jaki adapter?
Co?
Tego, chwytaka!
A ten! No to jo, to naprzód, jo.
Kurwa, mogli, mogli nic nie mówić, to byśmy sobie go zostawili, mordo.
O, chyba, chyba zapomniał. <laughs> Czy tak się zapytał? Dobra, będzie, mordo.
Dobra.
No, dawaj.
Dobra, będzie.
Weź sobie pan tam go przypnij.
Ja.
To ty musisz tylko podpisać ten odbiór, nie?
O, gdzie tam kwita pan mi da jakiegoś i...
Weź się spytaj o ten wał, ale wątpię, że on coś będzie wiedział.
Panie!
Słucham.
A ogólnie ten... Bo myśmy mieli w papierach ten... Yy, wał teownikowy, a nie rurowy dany w yy, gruberze.
To panie, to powiem panu nie do mnie niestety z takimi rzeczami, bo ja to tylko za transport odpowiedzialny jestem.
To niech, to niech ci numer da do takiego głównego kierownika, który by tam szybko ogarnął.
Czyli co? Jo, da mi pan wtedy numer tam w razie czego ja zadzwonię.
Jo, czekaj, po, po komórkę pójdę tylko. Dobra. Tutaj będzie wszystko.
Proszę bardzo.
Dobra, baratkę tutaj. Dobra, i ten numer. Dobra, mam sobie zdjęcie zrobione.
Kurde, to latarkami świecą.
Mam zdjęcie zrobione tak, że w razie czego będę wtedy do niego dzwonił, bo mówię, no nie taki wał do nas przyszedł,
Dobrze, dobrze.
<laughs> Kurwa, na kłódkę skrzynkę gość ma.
nie? <laughs> Dobra.
Co proszę?
Na kłódkę i
<laughs>
No, a co?
<laughs> Elegancka laweta, podoba mi się.
Dobra, dzięki panie i
Jo, nie zawracamy czasu,
Dobra,
e, do
szerokości tam.
to jo, dobra,
zobaczenia może w przyszłości kiedyś.
Jo,
Dobra,
to na razie, cześć, cześć.
szerokości.
na razie, na razie.
No, na razie.
Dobra, słuchajcie, odnośnie maszyn. E,
Ty to, ty może pogadaj o maszynach, ja już cztery czwórkę podepnę, co? Pod kosiarkę.
wiesz co, może nie, na spokojnie, mordo, sobie podczepimy.
Y!
Na spokojnie sobie zaraz podczepimy.
Dobra, dobra, dobra.
E, odnośnie maszyn, mordeczki, bo nie powiedziałem wam chyba najważniejszego, czyli ile co kosztowało. Wydaliśmy wszystko.
O, jak to idzie? Dobra, już nie idzie, żartowałem jednak.